Cześć moi drodzy, szybki odcineczek z N B A Hoops. Za szybki to on nie będzie, bo mamy tutaj czterdzieści cztery karty w tym właśnie rackpacku z mojego boksika, który sobie zakupiłem w Bobster Cards World. Zachęcam do odwiedzenia. Naprawdę, gdybym tylko miał kasę, to nic bym nie robił, tylko się zastanawiał, co tym razem sobie u nich kupić. Nie mówię, że wszystkie serie są fantastyczne, bo trafiają się też kiepskie, ale to już jest kwestia gustu, kto co lubi. Patrzymy sobie, tutaj jest oczywiście to, co możemy się pozbyć. Już widzimy, że będziemy mieli świetnych graczy na ściankę. Mamy na sam początek świetnego gracza z Bolts, Derricka Rose'a. Niestety nie ma szczęścia chłopak do zdrowia. George z Pacers, Deron Williams z Nets, Stoudemire z Knicks, Metta World Peace z Lakers, Williams z Timberwolves, Kevin Garnett, kolejny fantastyczny gracz, który się powoli żegna z karierą, Vucevic seventy-sixers, Carl Landry z Hornets, Jennings z Bucks, Parker, Tony Parker z San Antonio Spurs i mamy fantastyczną kartę rookie, jest to Anthony Davis. Taka karta mało warta nie jest, może być więcej warta niż inserty. Luc Mbah a Moute z Bucks, Joseph ze Spurs i mamy insercik i to jest fantastyczny insert courtside, już widzę, bo nie ma żadnych ramek. Jest to bardzo fajne horyzontalne zdjęcie Dwayna Wade'a. Chyba się właśnie minął z obrońcą. <laughs> Chyba nie trafił tą dłonią. Dobra, fantastycznie. Mamy też Nene, wrzucimy go tu, czemu nie. Lubię, jak gra z Gortatem, fajnie się dogadują. Jefferson z Jazz, Barnes z Warriors, Singleton z Wizards, Stone z Nuggets, McLean z Pistons, mamy Lama z Rockets, Carmelo Anthony, Pau Gasol obecnie z Bulls, Al Horford z Hawks, Paul Pierce Celtics, obecnie jest też w Wizards. James Harden, Oklahoma City Thunder, ale fajnych dużo graczy wpada. Brewer z Bulls, Dwyane Wade z Miami. Sporo z tych kart to już są u mnie powtórki, także jeżeli ktoś chciałby takie karty, to odzywajcie się, na pewno się jakoś dogadamy, jeżeli chcecie się wymienić za inne karty N B A. Avery Johnson z Nets, Scott Skiles z Bucks, uh, Byers ze Spurs, Tyreke Evans z Kings, John Henson z Bucks, Larry Drew z Hawks, Marc Gasol z, Marc Gasol z Grizzlies, Linas Kleiza z Raptors, Favors z Jazz, Russell z Pistons, Brown Suns, Kleiza, proszę bardzo, w tej samej paczce, no już co za... Davis Magic, Felton Blazers i Mark Jackson z Warriors.
No cóż, coraz szybciej udaje mi się przelecieć przez te bazówki, bo już większość z nich to mi się opatrzyły. Już mam ich całkiem sporo i większość z nich też mi się powtarza. Z insertu jestem bardzo zadowolony. Jest to karta Courtside Dwayna Wade'a numer sześć. Świetne ujęcie. Chyba jeden z fajniejszych insertów w tej serii. No a poza tym to mamy jeszcze fantastyczne bazówki świetnych graczy. Gasol, Wade, Harden, Pierce, Gasol po raz kolejny, Anthony, Nene, Parker, Davis, Garnett i Rose. I żeby była jasność, wiem, że to Marc Gasol i Pau Gasol tam byli, ale nazwisko przewinęło się ponownie. Wielkie dzięki, jeszcze jedną paczuszkę mam do otworzenia, a potem już będę Wam smęcił, co myślę o tym produkcie, czy warto, czy nie warto. Trzymajcie się wszyscy, na razie.